Hej moi drodzy! Witam was w kolejnej gierce na moim kanale. Też jest to gra, którą znalazłam na Game Jolcie. Właściwie to długo miałam problem, długo szukałam gier, co znalazłam, albo było za dużo napisów, albo po prostu sterowanie było nieogarnięte, bo to było early access, albo coś w tym stylu. Ale w końcu znalazłam gierkę. Jest to gierka z typu strzelanek, fajnie wykonana. Zresztą możecie zobaczyć. No tak, a ja jestem Akiri. Nie zapomniałam się przedstawić. Zostaw suba, łapkę, to bardzo motywuje do dalszej pracy. Chodźmy do gry. Gdzieś tam, gdzie czas nie jest istotny i miejsce. W ciemnej nocy, w ciemnej jakiejś letniej szkole. Okej, mówi jakimś dziwnym językiem obcych. W porządku. Tak, mój panie. Okej. Rozumiem, że książka jest kurde panem. Dobra. To by się zgadzało. O, jakiś zrozumiały język. I łum, coś się stało. I potem nagle pojawił się jakiś portal nad zamkiem i z tego portalu zaczęły wylatywać dziwne czarne kruki z czerwonymi oczami. O Boże, niemiecki. Ja. <laughs> To już wszystko tłumaczy. Co to był za hałas? O nie, elektryczność. Znowu nie zapłaciłem rachunków. Muszę to sprawdzić. Okej. Jestem główną postacią, która ma martwego lisa na głowie albo cokolwiek to jest. Tu jest ekstremalnie cicho. Nie słyszy chrapania Mr. Browstone'a czy kogoś tam, bo to jest jakaś letnia szkoła. Fajnie, jest sterowanie na padzie, więc poczekajcie sobie, ja sobie pada podłączę. Dobra, jestem. Co my tu mamy? Tak, sterowanie, wiadomo, na początkowe. Idziemy i kolejny etap ze sterowaniem. O, come on! Żartujesz ze mnie? Nie mogę tędy przejść. Nie mogę znaleźć, muszę znaleźć inną drogę. Space albo ten na jump, o dobra. Chyba skiepściłam już teraz. Aha, tam była przepaść, której nie zauważyłam. Tak, wiem, ty nie możesz przejść, gościu. Space! O, jaki daleki skok. Ło, ma takie dalekie skoki, czy faktycznie trzeba uważać, żeby nie spaść tam. Naprawdę to nie są jakieś skoki specjalnie fajnie wymierzone. Tylko trzeba uważać. Ło, bo za daleko skaczę. Co tu jest jeszcze? Dobra, jak na letnią szkołę to wygląda jak rozwalona miejscówka, w której nikt się nie uczył od co najmniej setek lat. Super, to wygląda, jakby Godzilla chciała urządzić imprezę. No faktycznie, trochę tak to wygląda, gościu. Dobrze to podsumowałeś. Okej. Muszę nacisnąć... Dobra, spoko. Czyli szybko, to jest szybkie przebiegnięcie. Dobra, właśnie dałam się zabić. Co? Od początku? Chyba sobie ze mnie żartujecie. To jest niedopracowane. I tyle. I tyle w tym temacie. Okej. Muszę zdaszować.
Really? O, udało się. Jakaś maszyna w tej szkole w ogóle. Jak to się można było uczyć przy takich maszynach? Idziesz na kanapkę do stołówki, a tu nagle jeb. I nie ma nas. Gdzie są wszyscy? Okej, nielegalny sklep w szkole. To się zdarzało. Nawet pamiętam. O, i tu jest jakiś ziomuś z tego sklepu, który był zawsze wyluzowany, udawał wyluzowanego i nie wiem jakiego. To jest tutaj. Wynoś się, kreaturo z piekła. Kim? Co? Kim ty jesteś? I co się stało z panem Browstone'em? Okropny mutancie pelikanie. Max, to ty? O, chłopie. Cieszę się, że jesteś cały. Chodź tutaj. Poznajesz mnie? Jestem to ja, Browstone. Woźny. Pan Browstone? Ale co się tutaj stało? Każda część mnie. Coś strasznego się tutaj stało. Książka, ktoś musiał ją przeczytać. Nie mamy za dużo czasu, więc opowiem ci historię. Po prostu historię, która zaczęła się bardzo dawno temu w galaktyce odległej, tak odległej. O nie, to z filmu. Coś, co ja mówiłem? Tak, to było z Gwiezdnych Wojen, <laughs> ewidentnie. Okej, historia zaczęła się w jakichś starożytnych plemionach. Jakichś, które były połączone portalami. Że starożytne cywilizacje używały tych portali do po prostu rozpowszechniania swojej wiedzy. Długo to będzie trwało? Zamknij się, chłopie. To bardzo istotne dla gracza, żeby zrozumiał, o czym jest gra. To prawda. <clears throat> Ale wkrótce zrealizowano, znaczy powstało niebezpieczeństwo z używania czarnej materii. Pewnie wytworzyła się czarna dziura i wszyscy umarli. To by tłumaczyło, dlaczego starożytne cywilizacje nie przetrwały. Okej, pojawiła się jakaś książka, która wyglądała okropnie i nie miała wszystkich zębów. Nie no, żartuję. Wtedy po prostu wszystko zniknęło. W końcu siedmiu wiedzących, siedmiu magów umieściło całą moc materii w książce. W ogóle, moc ciemnej materii umieszczona w książce, dobre sobie. Dlatego, kurde, ma oko i brzydkie zęby? Od tysiącleci książka była ukrywana i chroniona przez wiedzących o tych magach i w tym dniu jakoś, do tego dnia, czy jakoś tak. Okej, idziemy. Wkurzające jest, że za każdym razem muszę klikać Enter. Opowiedział mi historię, dobra. Co teraz? To cała historia, Max. Czyli książka została prawdopodobnie przeczytana, a ta książka zawiera w sobie ciemną materię. I to jest bardzo niebezpieczne, bo po prostu może się stać coś złego. Okej. Czyli po prostu chaos znowu powstał i tak zniknie nasza cywilizacja, bo książka bez zębów uwolniła czarną materię. Okej, co masz na myśli?
Tak, Max. Jestem jednym z tych, którzy mieli chronić. Przyniosłem tutaj książkę do szkoły i ukryłem w bibliotece. <laughs> Kto do diabła szukał książki w bibliotece w letniej szkole? To prawda. Czyli ukrył książkę w miejscu, gdzie mu się wydawało, że nikt nie przyjdzie. No bo prawda, no bo komu się chce na wakacjach w letniej szkole chodzić do biblioteki, prawda? Tak, bardzo mądrze. Come on, boy. Nie osądzaj mnie. Zapłaciłem za ten okropny błąd. Zobacz na mnie. Czarna materia transformowała i zamieniła mnie w Huma i Donalnego Pelikana, czy jakoś tak. Dobra. Ale mam nadzieję. Wciąż nadzieję. Weź to. Dostałem super guna. Spoko. Uuu, cool. Sekretem tej broni jest po prostu została stworzona do zniszczenia książki. Okej. Pospiesz się. Musimy po prostu odnaleźć tę książkę, zanim portal zostanie ponownie otwarty. Na zawsze i nasz świat po prostu zginie w... No zginie i takie tam. Zniknie jak? To możliwe? Tak, to możliwe, Max. Co myślałeś o dinozaurach? Co myślałeś o Atlantydzie i Aztekach? <laughs> Czyli tak, to była wina książki bez zębów. Szczerbatej książki. Okej. W każdym razie musimy się pospieszyć, a oni ciągle gadają, więc nie rozumiem. Tak, jesteś tylko dzieckiem, ale... Ale jakim? Uuu, nie, szopowy chłopcy. Czyli to, co ma na głowie, to szop. O Boże. Jesteś tylko dzieckiem, jesteś... To twoje przeznaczenie. Jesteś jedyną nadzieją tego świata. Okej. Ja rozumiem, że jest pelikanem, ale nie mógłby, kurczę, zostawić tego cygara i wina i iść sam po prostu naprawić te swoje błędy, a nie dawać broń dziecku i kurde oczekiwać, że to naprawimy? Spoko. Aha, mogę odwiedzać jego sklep po każdej zakończonej misji, dobra. Okej. Okej. Dobra, w porządku. A Max, pospiesz się. Czy teraz mogę odwiedzić twój sklep? Nie, nie mogę. Dobra, gdzieś poszłam za ścianę, za pianino. Coś ładuję, dobra. To jest jakieś levele prawdopodobnie. Okej. Ale czy będzie wyjaśnione sterowanie? Dziwne, nie pamiętam tego miejsca. No, racja. Chyba nie mogliście mieć jeziora lawy koło letniej szkoły, co? To jest zamek. Po prostu ten zamek został zamieniony w coś dziwnego. Aha, tutorial stage, okej.
Okej, ale jak się tu strzela? Nikt mi nie powiedział. Dobra, wiem. Muszę być ostrożna, tak? To już rozumiem, że muszę być ostrożna. Tak, to moje życie, wiem. Czyli te butelki z winem to moje życie. Okej. Ha, to reprezentuje amunicję, jaką mam. Która jest nieskończona albo nie. Okej. Muszę strzelać po prostu do ludzi, którzy tu przechodzą. A strzela się na... Okej. Okej. W porządku. Postaram się to załatwić. O, chyba sobie żartujecie. Dobrze, że te jakieś slajmy dają chociaż ileś tam pieniędzy, bo kiepsko było. Kurczę! Okej. Okej, straciłam już jedno życie. O, jestem tylko dzieckiem! Dobra. Dobra robota, Rakon Boy, czyli szopowy chłopcze. Potwory nigdy nie wracają dwa razy z portalu ponownie. Okej, chociaż tyle. Uuu, co to jest? <gasps> Dzieciaki! Czy to są moi przyjaciele? Tak, to są moi kumple. Te draki zamknęły je w celi. Musisz spróbować ich odzyskać, jeżeli to możliwe. Okej. Dobra, ile mam przyjaciół? Dobra, dwóch. Dobra, muszę przetrwać i oczyścić tą zonę i wtedy po prostu ich uwolnię, z tego co gościu mówił. Dobra. A nie, wystarczy strzelić. Prawie na mnie spadli! Co za ludzie niedobre. Prawie mnie zabili. Dobra, udało się. Tak, deal with it. O nie, jestem tylko dzieckiem, zostałam nazwana soldier. Okej, co teraz? Będzie jakieś posidło, czy mam iść dalej? Okej. Nie, no na razie tyle, no. Co do niej? O, teraz mogłam przejść w końcu. Ładuję coś innego, jakąś inną mapkę. Ło! Muszę ich wszystkich uwolnić. Dobra, zacznijmy. Taka scenka jakaś. Okej. No, gigantyczna assassin Space łódka. Nie no, śmieję się. Statek kosmiczny. Jakiś przyjaciele zostali tam porwani. Dobra, wiem. Gadasz jak cyborg. To czas, żeby być prawdziwie. Okej, idziemy.
O, dobra, tu się, dobra. Nie wiedziałam z początku, jak się skacze. A! Ja sobie żartujecie, jestem tylko dzieckiem. O. Nie idzie mi za dobrze. Nie idzie mi za dobrze. Kurde! Chyba umarłam, co? Dobra, spróbujemy jeszcze raz. W ogóle jakie to jest ciężkie. Dajemy. 2, 1. Lecimy! Uwolnię was, buddy. Okej. Rozwalmy tą kulę, bo jest wkurzająca. Te ptaszki też są wkurzające. Bardzo. Okej. Kolejna kula. O! Oświetlię. Rozwalmy jak najszybciej, bo potem będzie ciężko. Okej, tu idą jacyś enemy. Stąd są te kule. Okej. Co się dzieje? Czemu takie coś... Czemu czas się skończył? Okej. Kosmici ich porwali. Spoko. Ale będę miała dwie gwiazdki, nie trzy. Okej, jeszcze miałam słabe ammo, za słabe, żeby to przejść, ale co zrobić? Lecimy dalej. Znowu statek kosmitów. Okej. 2, 1. Teraz cały czas do góry strzelam, żeby ich uwolnić jak najszybciej. O! Sterowanie by mogliby jeszcze popracować, bo za bardzo postać się ślizga. Uwalniam ich i tyle. Potwory pokonam później, żeby mieć tylko tych buddy. <gasps> Co to? To jest wróg? Naprawdę? Dobrze, że chociaż jeden strzał i mogę ich pokonać, bo... 20 sekund mam. 20 sekund. Ło! Jeszcze tamtych. Uda się. Ło, udało się. Udało się wszystkich. Zbierzmy pieniądze. Tylko teraz nie dać się zabić. O, udało się. I przeszłam. Ale dlaczego nie mogę zabrać tamtych pieniędzy? Nie! Nie wierzę. No trudno się mówi. Dobra, dajmy nexta. Zobaczymy, co będzie dalej. Czy będzie pewnie stage 3, czy coś takiego. Tak, jest stage 3. Okej. Musimy jak najszybciej uwolnić przyjaciół. To jest konieczne. I potem skoczymy sobie do sklepu tego gościa całego. O! O cholercia, mogą się nie ruszać.
O! Uda się, uda się, uda się, uda się. Okej. Udało się. Zaraz was uwolnię. Uuu! Dobra, mogę tego nie przetrwać. Raczej na pewno. O tak, nie przetrwałam. Dobra, zobaczmy, co będzie, jak dam home. Czy tu będzie ten sklep? Nie, nie ma już sklepu. Czyli to jest jeszcze alfa, więc sklep nie został wprowadzony. Jako tako. Ale przyjemnie się gra w tą gierkę i to jest też gra na długie godziny. Więc polecam serdecznie. Mam nadzieję, że wam się też u mnie to podobało. Zostawcie suba, łapeczkę, jak już prosiłam na początku. I widzimy się w następnych materiałach. Pa, pa!